Dobrze, to cóż, idziemy oglądać może nie łazienkę marzeń, ale łazienkę w galerii.
Tak, naszą łazienkę w galerii. Zapraszam.
No i co tu mamy? Ogromna toaletka, ogromne lustro, piękne płytki.
Łazienka nie jest, ponieważ cały domek, w którym mieści się galeria, wielki nie jest, zatem ta łazienka też nie jest imponująca rozmiarami. Ale jest na tyle urocza i kobieca, że my się w niej bardzo dobrze czujemy. I zastosowałyśmy właśnie to, co mówiliśmy w łazienkach retro, czyli szafkę taką bufetową, ale z blatem.
Możemy otworzyć.
Tak, tam niestety nie ma nic ciekawego. Jakieś przybory, zapach.
Czyli to ma mniejsze znaczenie, natomiast istotne jest to, że mamy tutaj półeczkę i jest to mebel użytkowy, a nie tylko mebel ozdobny.
Zajdą. Tak. Jest to mebel użytkowy. Tak, ponieważ no, my tu pracujemy, nie mieszkamy, w związku z tym jest tutaj... O, przepraszam. W związku z tym jest tutaj mniej takich rzeczy, które się używa normalnie. Natomiast jakby ten mebel był wcześniej toaletką. Zostało po prostu podwyższone lustro i ze starego kamienia dodatki, w które wpuściłyśmy umywalkę.
To jest...
To jest tara do prania.
Właśnie używały tego chyba nasze prababcie, bo babcie już nie, babcie już miały pranie.
Tak, tak. My to używamy jako element dekoracyjny z jakimś tam śmiesznym napisem nie zapomnij założyć czystych gaci albo <laughs> coś w tym stylu. Oczywiście to jest też pomysł na to, jak właśnie dostosować pewne rzeczy znalezione u babci czy gdziekolwiek, żeby stanowiły jakiś element dekoracyjny we wnętrzu.
Rzeźba. Rzeźba nad sedesem.
Rzeźba nad sedesem jest rzeźbą, którą dostałyśmy w prezencie. Ten aniołek jest wyjątkowo upiorny. Natomiast sentyment, bo podarowała nam to bardzo miła i dobrze nam życząca osoba, spowodował, że ten aniołek tutaj wisi i obserwuje, czy na pewno wszyscy zachowują porządek i czystość po sobie <laughs> korzystając.
Absolutnie musi stać na straży pani Edyto.
Tak.
Płytki w łazience. Rzecz niezwykle ważna, ale u Państwa też bardzo piękna, dekoracyjna.
Myśmy te płytki już zastały, wynajmując dom na potrzeby galerii, a natomiast one się bardzo wpasowały w nasz tutaj styl i te kokardki są bardzo retro, są bardzo kobiece, bardzo delikatne, ponieważ tutaj rządzą dwie kobiety.
Kobiety mocną ręką rządzą, ale proszę mi wybaczyć, że ja sobie troszeczkę pomyszluję, bo tu mamy piękny pojemniczek, proszę bardzo.
Te kokardki są jak tak. Proszę.
No właśnie na różnego rodzaju produkty, waciki, prawda, szczoteczki, pasty, no nie wiem cóż jeszcze, błyszczyki, szminki, etc., etc.
To jest... Tak. Wszystko możemy...
I komplecik takich pojemników chyba współczesnych, ale stylizowanych na czas dawny, prawda?
Tak, to jest komplecik współczesnych pojemników. One de facto są dedykowane kuchni, czyli tak jak rozmawiałyśmy, pojemniki na ciastka, ale one świetnie się sprawdzą właśnie jako pojemniki na różne kosmetyczne przybory. Zresztą My tutaj na warsztatach też pokazujemy, jak można zwykłe słoiki, prawda, przerobić na niezwykle piękne dekoracje, zwłaszcza do łazienek, bo są tak.
Przystosować. To jest z kolei przedmiot, który pamiętam z toaletki prababci. Gromadził w sobie biżuterię chyba przed laty.
Tak, gromadził sobie biżuterię, on tutaj też tak stoi, ponieważ no, w tej chwili nic tutaj specjalnie nie ma, ale powinno być, ja myślę, coś takiego w ogóle w każdej łazience, że pozwala nam szybko zostawić obrączkę, zegarek, bo często się zdarza, że nam to gdzieś tam do odpływu znika, a jeżeli jest pudełko, które jest temu dedykowane, to zawsze jest takie bezpieczeństwo, że jest.
Cokolwiek, tak. Kolejna rzecz, półeczka, ale półeczka umocowana w nietypowy sposób.
Tak, półeczka jest na wspornikach mosiężnych, które już tak, które zaszły taką swoją piękną cyną. Jakby dobór jest no, nieprzypadkowy, ponieważ tutaj nie mogłybyśmy już zastosować żadnego nowoczesnego rozwiązania, więc trzeba szukać, jeździć, wynajdować takie różne drobiazgi, które nam pozwolą skomponować taką łazienkę, jaką sobie wymarzymy.
Wspornika, tak. Obracamy się o 90 stopni i oto mamy kolejne pomieszczenie, kolejny mebel. Ten kolejny mebel to jest taki, myślę, bardzo fajny schowek na ręczniki, być może jakąś bieliznę łazienkową, prawda?
Tak. To jest stara bieliźniarka.
Z roku?
Nie wiem niestety, ponieważ jest to mebel zastany. Ale no jest to typowa taka przedwojenna bieliźniarka, w której my sobie trzymamy zapasy odzieży roboczej, <laughs> tudzież różne inne tam łazienkowe historie, ale jak widać nawet w tak małej łazience ona stanowi piękną dekorację, a jednocześnie bardzo, bardzo dużo możemy tu pomieścić. Czyli gdyby to był dom mieszkalny, na pewno byłyby tutaj ręczniki, różnego rodzaju zapasy mydła, kosmetyki i tak dalej.
Czyli wszelkie potrzebne drobiazgi. I tutaj na oknie zauważyłam przedmiot, o którym wspomniałyśmy, siedząc na kanapce, mianowicie wnętrze w stylu retro, ale całkiem współczesny wazon, donica na kwiaty.
Tak. Tak, to są te właśnie elementy, o których wspomniałam, powinnyśmy przełamywać wnętrza, więc żeby ta łazienka nie była zbyt eklektyczna, z kawałka starych już znoszonych spodni został uszyty pokrowiec na wazon i on oczywiście tutaj kolorystycznie pasuje, ale jest takim już nowoczesnym elementem w bardzo retro łazience.
Kolejny przedmiot zdawałoby się absolutnie niełazienkowy. Lampa, piękna lampa, którą możemy, no nie, w tym momencie nie możemy, ale ufam, że jest to przedmiot, że tak powiem, sprawny, działający.
W tym momencie. Tak.
Lampa w łazience na pewno wprowadza specyficzny klimat do tego pomieszczenia, ale z drugiej strony, czy nie ma pewnego zagrożenia, że no właśnie przewody, że może być jakieś zwarcie, że może by dojść do porażenia prądem, prawda?
Oczywiście, dlatego nie można sobie pozwolić na to, żeby stawiać lampę w bezpośrednim sąsiedztwie wanny, w bezpośrednim sąsiedztwie umywalki, żeby właśnie uniknąć porażenia. Natomiast jeżeli usytuujemy ją w bezpiecznej odległości, to możemy sobie pozwolić na tworzenie nastrojowej atmosfery bez konieczności zapalania wielu świeczek na przykład, prawda, a jednocześnie mamy ładny element dekoracji.